Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem o niedawnych doniesieniach naukowców na temat Antarktydy, pod którą, jak się okazało, płynie bardzo długa rzeka. Przedstawię Państwu dokładniejsze informacje związane z nią. Miłego słuchania. Jak informuje portal dzienniknaukowy.pl w artykule pod tytułem Rzeka o długości 460 km ukryta pod lodami Antarktydy. Pod lodami Antarktydy odkryto rzekę o długości 460 km. Uczeni uważają, że przyspiesza ona topnienie pokrywy lodowej. Dlatego chcą prowadzić dalsze badania, by lepiej zrozumieć dynamikę i szybkość topnienia, co jest kluczowe dla oszacowania, jak szybko Antarktyda może tracić lód w miarę postępowania zmian klimatycznych. Ogromną rzekę odkryto dzięki użyciu specjalnego radaru zamieszczonego w samolocie. Po serii lotów naukowcy byli w stanie opisać system rzeczny wijący się przez około 460 km i odprowadzający wodę do morza Weddella. Jak opowiada współautor badania Martin Siegert, kiedy kilka dekad temu po raz pierwszy odkryliśmy jeziora pod lodem Antarktydy, myśleliśmy, że są one od siebie odizolowane. Teraz zaczynamy rozumieć, że pod lodem istnieją całe systemy, połączone ze sobą rozległymi sieciami rzecznymi. Skąd tak długa rzeka mogła wziąć się pod tak grubą pokrywą lodową? Według naukowców woda płynąca pod lodami na biegunach może utworzyć się na dwa sposoby. Po pierwsze, jako efekt topnienia lodu powierzchniowego. Woda może wówczas spływać przez głębokie szczeliny, zwane mułami. Drugi sposób polega na tym, że lodowce topią się u swojej podstawy na skutek ciepła wytwarzanego przez planetę oraz tarcia, gdy lód przesuwa się po lądzie. Naukowcy zaznaczają, że o ile na Grenlandii w porze letniej zjawisko powstawania mułów i spływania wody z topniejącego lodu powierzchniowego jest czymś naturalnym, o tyle zakładano, że na Antarktydzie jest zbyt zimno. Odkryta rzeka może prowadzić naukowców do poważnych wniosków. Ich zdaniem odkryta rzecz oznacza, że woda z dna lądolodu może przyczyniać się do topnienia pokrywy lodowej od spodu. Zdaniem badaczy roztopienie całego lodu, który zabierają ze sobą rzeki, sprawi, że poziom mórz na świecie podniesie się nawet o 4,3 metra. Naukowcy nie są pewni tego, jak szybko rzeki te będą w stanie stopić lód, szczególnie w czasach globalnego ocieplenia. System rzeczny znajduje się pod czterema masami lodu. Rzeka wypływa pod pływającym szelfem lodowym na Morzu Weddella, który także może zostać zniszczony przez topniejącą wodę. Ten rodzaj destabilizacji może doprowadzić do szybszego niż oczekiwano cofania się lodu oraz do przerzedzenia i pękania pokrywy lodowej. Cieńszy, spękany lód może topić się szybciej z powodu tarcia o skałę, przynosząc więcej wody do systemu rzek pod lodem i jeszcze bardziej przyspieszając topnienie szelfu. Zrozumienie tej dynamiki i szybkości, z jaką może nastąpić topnienie, jest kluczowe dla zrozumienia, jak szybko Antarktyda będzie tracić lód w miarę zmian klimatu, ocenia współautorka badania Christine Dow, hydrolog na Uniwersytecie Waterloo. Zdumiewające jest to, jak do tej pory wiele nie wiemy o naszej planecie. Każdego dnia naukowcy odkrywają coraz to nowsze rzeczy, o których wcześniej nie wiedziano. Będę dalej śledził najnowsze wiadomości ze świata nauki oraz wynajdywał dla Was ciekawostki z nim związane. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Do usłyszenia!